Cześć wszystkim, zapraszam Was na film, który nagrałam już dawno. Jest to sałatka z selera, bardzo smaczna.
Cześć, dzień dobry, w niedzielę rano jest tak jakoś 20 po ósmej, w pół do dziewiątej. Kurczę, mam za krótką rękę i aura jest przerażająca.
Jesteś wspaniała. Mogę prosić o chwilę uwagi?
Światło się odbija, nie widać. No, generalnie leje i to strasznie. Ja sobie... Cześć, chcesz tu się pokazać?
Życzę wszystkim wesołych świąt.
Powiedz cześć. Haja. Haja.
Jak wiecie, w czasie przerwy świątecznej będziemy pracowali w mniejszym składzie.
Haja. No, Zosia zastygła. Haja, ślicznie. A ja, uwaga, tu jest gorące. Musisz teraz stąd wyjść. Robię sobie dzisiaj sałatkę. Zrobię taką.
Jesteś Iris Simpkins? Mam dla ciebie cynk.
Tu mam już wczoraj zamarynowane piersi z kurczaka, kebab gyros. Do tego seler naciowy, żurawina, kukurydza i szczypiorek.
O planowanym Oto przyszła para. Sara Smith.
Trochę majonezu, trochę jogurtu naturalnego i tak to mniej więcej będzie wyglądać. Już sobie olej rozgrzewam. Tu sobie olej rozgrzewam. No i robimy. Rosół na dzisiaj mam.
Gdybym o tym wiedział, ubrałbym się podobnie.
Rosół albo może kalafiorowa będzie.
Trzeba doliczyć picie szampana tutaj.
Bo mam kalafiora, którego trzeba zużyć. No. Jest prawie w pół do dziewiątej, na zewnątrz ciemno. Ale to przez ten deszcz i uwaga, orzeszk. Nie przeklełam, powiedziałam ku. Chociaż nie powiem, chciałam gorzej. Zosiu, nie. Nie, proszę stąd iść.
Tak, a dziecko się kłóci. Bo przecież dziecko wie najlepiej. Dobra. O, ostatni. A co to za kaczuszka duszek?
Nie będę
Co to za kaczuszka duszek?
recepcjonistką?
O, pogoda jest taka. Odbija od szyby na niebiesko.
Doskonale wiem, że okrutnie mamy problemy. Gdybym to ja pracowała za dużo, ciągle byś mi to wypominał.
No dlatego, że mamy światło w domu włączone, bo jest ciemno.
Ale to ty pracujesz za dużo, maestro.
No wygląda...
Wczoraj skontrolowałaś w tym roku 75 zwiastunów.
Nie, cały czas pada.
Zamieniłaś dom w studio montażowe.
Kto to się tam spina na okno?
Twoim kochankiem jest BlackBerry. Nie pamiętam, kiedy my ze sobą spaliśmy.
Kaczusio. Ej, Kaczusio.
Nikt nie ma czasu na seks.
Cześć.
Bzdura.
Seler umyty. To są nie brudne, tylko takie podrapania. Kurczak prawie gotowy. Nie wiem, czy otworzyć drugą paczkę selera. Najpierw tego pokroję i zobaczę, ile mi go trzeba, bo mam 4 piersi takie dosyć duże, więc no, żeby nie było samo mięso. Jedni piją sok z selera, ja go wolę w postaci sałatki, także no. I enjoy the little things. <laughs> No, także to sobie ocieka z wody. Tutaj. Za chwilę pokroimy i wymieszamy z resztą dodatków. Zobaczymy, czy trzeba więcej selera, czy nie. Nie znam dokładnego przepisu. Znaczy nie, składniki znam, ale nie wiem w jakich proporcjach i jakoś nigdy nie potrafiłam dokładnie z proporcjami gotować, także no, także tak. Robimy sałatkę.
To ojciec od ludzi, których widuję codziennie. Nie od wszystkich, tylko od jednej osoby. Od faceta. Twojego byłego. Zaręczył się z nią, po czym zapomniał mnie o Dokładnie. Właśnie tak. Skąd wiesz? Pozwolił ci odejść. W filmach są gwiazdy i ich przyjaciółki. Ty jesteś gwiazdą, a zachowujesz się jak przyjaciółka. Masz rację. Powinna być gwiazdą w swoim własnym życiu. Chodzę do terapeutki od 3 lat, ale ona nigdy tak dobrze mi tego nie...
A i wyszło słońce, a tam nie widzicie, nie widać. Jest taka delikatna, malutka tęcza.
Nie pisze się na to.
No ale nieważne. Wyszło słońce, chmury są. Sałatkę zrobiłam, pyszna jest. Gwiazda się spina znowu na okno. Spadniesz. I dzisiaj będzie obiad schabowe. Uuu. Hej. Złazimy.
Fanów jako wielkiemu scenarzyście.
Mua.
Jego prace są bezcenną lekcją dla kolejnych pokoleń twórców filmowych. Daisy. Pan
No chyba, że
Tak, kontynuuj. Ode mnie to.